Subskrybuj kanał po więcej historii. Dzięki. Królowa Camilla i książę William zawsze mieli napiętą relację, ale ostatnio sprawy uległy pogorszeniu. Teraz nie może jej znieść i chce, aby została pozbawiona swojego stanowiska. Co dokładnie wydarzyło się, co zniszczyło lata cywilizowanej współpracy? Co mogło być tak poważne, że nie może jej dłużej znieść? Podczas gdy królowa Camilla jest wściekła, świat jest ciekawy, a w tym filmie odkryjemy, co naprawdę się wydarzyło. To skomplikowana historia. Przez lata Camilla była postrzegana negatywnie jako inna kobieta. Nawet po rozwodzie Karola i Diana jej obecność w rodzinie królewskiej była dość kontrowersyjna. To postrzeganie miało ogromny wpływ na William, zwłaszcza widząc, ile cierpienia ta sprawa przyniosła jego matce. Dla niego dorastanie i akceptacja Camilla nie były łatwe. Choć William publicznie poparł ich małżeństwo w 2005 roku, uczestnicząc w ślubie i rodzinnych wydarzeniach, osoby z bliskiego otoczenia twierdzą, że jego relacja z Camilla była bardziej napięta i prywatna niż to wyglądało na zewnątrz. Jednym z głównych powodów dyskomfortu William wobec Camilla jest jego oddanie spuściźnie księżnej Diana. Dla niego Diana to nie tylko matka, ale też postać publiczna, kochana przez cały świat i zmarła tragicznie. William i Harry poświęcili dużą część swojego życia na upamiętnienie jej pamięci, co komplikuje rolę Camilla. Camilla, teraz królowa, zajmuje miejsce, które według wielu powinno należeć do Diana. Ten kontrast prawdopodobnie wywołał u William urazę, która widoczna jest w jego wyraźnym dystansie, gdy mówi publicznie o swojej macosze. Dostrzegalna chłodność. W ostatnich latach, odkąd Camilla została królową po śmierci królowej Elżbiety w 2022 roku, dynamika w rodzinie królewskiej, zwłaszcza wśród młodszego pokolenia, jak William, pozostała chłodna. Tabloidy często sugerują napięcia z Camilla. Mimo że oboje utrzymują grzeczne relacje na pokaz, ta serdeczność, która widoczna jest między William a Harry, odzwierciedla także to, jak otwarcie mówią o traktowaniu ich matki przez media i instytucję królewską. W wywiadach, zwłaszcza po publikacji kontrowersyjnych wspomnień księcia Harry'ego, bracia jasno dali do zrozumienia, że sposób, w jaki Diana była traktowana przez media i rodzinę królewską, miał na nich ogromny wpływ. Podczas gdy Harry jest bardziej bezpośredni w swoich krytykach, działania William są bardzo wymowne. Pracuje nad oddzieleniem pamięci o swojej matce od instytucji, która pozwoliła na jej zniesławienie. Wydaje się, że niechętnie przyjmuje Camillę jako królową. Rola Camilla i jej wpływ na William. Kiedy Camilla została królową, szybko pojawiły się pytania o jej wpływ wewnątrz rodziny królewskiej.
Doniesienia sugerują, że ma ona znaczący wpływ na króla Karola, co może stanowić źródło zaniepokojenia dla William, przygotowującego się do swojej przyszłej roli króla. William, który jest bardzo świadomy opinii publicznej, czuje wewnętrzny konflikt wobec wyróżnionej pozycji Camilla, zwłaszcza z powodu jej kontrowersyjnej przeszłości, ale unika mówienia o tym publicznie. Choć znaczna część społeczeństwa pozostaje lojalna wobec pamięci Diana, możliwe, że William postrzega wpływy Camilla jako potencjalne zagrożenie dla wizerunku i stabilności monarchii, gdy patrzy na swoje przyszłe panowanie. Mimo wszystkich prób naprawy relacji, lojalność William wobec jego matki pozostaje silną siłą. Często mówi o tym, jak Diana ukształtowała jego życie i sposób postrzegania świata, co bezpośrednio wpływa na jego postrzeganie Camilla, nawet jako królowej. Bez względu na upływ czasu, oddanie William dla pamięci matki tworzy nieuniknione napięcie w jego relacji z Camilla. William może powstrzymywać się publicznie od negatywnych deklaracji, ale osoby wtajemniczone wierzą, że chłód między nim a macochą jest bardzo głęboki. Podczas gdy William stara się skupić na swoich obowiązkach i własnej rodzinie, dziedzictwo Diana pozostaje ważną częścią jego życia. Narastająca obecność Camilla jako królowej może stanowić dla William nieustanne przypominanie przeszłości. Choć nigdy otwarcie nie kwestionuje jej pozycji, niewyrażone napięcie jest widoczne, gdy obserwuje się, jak dwoje się zachowuje w stosunku do siebie. Ale nie tylko rodzina trzyma ją na dystans. Również media. Przez większość historii relacja między Camilla a William była trudna, delikatnie mówiąc, ale zawsze utrzymywano ją w prywatności. Można było wyczuć chłód między nimi, ale nic nie było widoczne. Wszystko to jednak zmieniło się ostatnio. Incydent z konwojem bezpieczeństwa. We wrześniu 2022 roku, po śmierci królowej Elżbiety, książę William i Kate Middleton poprosili o dołączenie do konwoju bezpieczeństwa króla Karola i królowej Camilla podczas wyjazdu z zamku Windsor. Młodsze pokolenie królewskie sprawiło jednak, że Karol i Camilla musieli czekać kilka minut, co, jak doniesiono, sfrustrowało Camillę. Czując się lekceważona, nalegała, by Karol odjechał bez William i Kate. Gdy opuścili zamek, zobaczyli znikające światła niebieskie motocykli. Oficjalnie zostali wykluczeni z konwoju. Camilla wyraźnie wykonała tutaj ruch władzy, zaznaczając swoją pozycję w rodzinie królewskiej. Kobieta, która w istocie sprawiła, że matka William została zapomniana przez własną rodzinę, gdy tylko miała władzę, zrobiła to samo z nim i jego rodziną. Ale to nie był jedyny raz, kiedy był na nią zły. Skrywał wiele gniewu. Królowa Camilla wyraziła znaczące obawy dotyczące temperamentu księcia William, zwłaszcza podczas rodzinnych sporów. Po ślubie z królem Karolem w 2005 roku opowiadała przyjaciołom, jak łatwo William traci panowanie nad sobą. Robert Lacey wskazał, co zauważyła. Nikt nie spodziewał się, że będzie tak wybuchowy, będąc tak młodym.
Camilla zauważyła, że William często kierował swój gniew na Karola podczas tych dyskusji, wyładowując swoją frustrację, gdy czuł, że jego ojciec nie spełniał oczekiwań co do królewskiego zachowania. Ten wzorzec nie tylko budził niepokój Camilla, ale również zwracał dużą uwagę na zamku. Zauważyła, że Karol zazwyczaj reagował powściągliwie na tę konfrontację, co tylko pogorszyło sytuację. Jest jasne, że ci dwoje nie pasują do siebie. Okazuje się, że cała ta chłodna relacja nie pochodziła z samej rodziny. Ostrzeżenie. W swoich wspomnieniach, w książce Rozpacz, książę Harry daje światu szczery wgląd w skomplikowaną relację między nim, księciem William i królową Camilla. Odkrywa kilka punktów, które naprawdę pokazały światu, jak nigdy nie byli na tej samej fali. Po pierwsze, Harry stwierdził, że zarówno on, jak i William prosili ojca, króla Karola, aby nie żenił się z Camilla. Wyrazili jasno swoje obawy, mówiąc, że ich prośba wynikała z potrzeby unikania uwagi mediów i oszczędzenia porównań z ich zmarłą matką, księżną Dianą. Pomimo ich początkowego sprzeciwu, Harry później przyznał, że miał mieszane uczucia. Chciał, aby jego ojciec był szczęśliwy, ale czuł się nieswojo, mając macochę, która według niego bardziej dbała o swój wizerunek publiczny niż o jego dobro. Harry opisuje Camillę jako postać niebezpieczną i złowrogą w swoim życiu. Zawsze żywił wobec niej urazę. Wierzył, że osłabiła jego relacje z królem Karolem, co tylko dodało więcej napięcia do konfliktów, które już istniały po śmierci Diana. Opowiadając o swoich pierwszych spotkaniach z Camilla, Harry opisuje te interakcje jako formalne, bez autentycznego połączenia. Czuł, że Camilla wydawała się znudzona i obawiała się, że zostanie postrzegana jako zła macocha. Kiedy doszło do ślubu Karola i Camilla w 2005 roku, Harry złagodził swoje stanowisko, choć wciąż miał pewne obawy. Chciał, aby Camilla była szczęśliwa ze względu na ojca, ale nadal nie ufał jej wpływowi na ich życie. Nigdy jednak nie stała się naprawdę częścią ich rodziny. Harry ujawnił również, że Camilla ujawnia informacje o nich prasie, zwłaszcza o jednym nieporozumieniu, które mieli. Dyskusja miała miejsce na kilka dni przed ślubem Harry'ego i Meghan w maju 2017 roku i dotyczyła sukienki druhenki księżniczki Charlotte. Kate wysłała wiadomość do Meghan, mówiąc, że sukienka Charlotte jest za duża, za długa i zbyt luźna, co sprawiło, że mała dziewczynka płakała podczas przymiarki w domu. W odpowiedzi Meghan zasugerowała, aby Charlotte odwiedziła krawca, który czekał w pałacu Kensington tego ranka, aby dokonać potrzebnych poprawek. Meghan widziała w tym prostą i bezproblemową propozycję rozwiązania problemu, ale Kate nalegała, aby wszystkie sukienki zostały przerobione, co Meghan uznała za przesadne. Wymiana zdań stała się napięta. Obie kobiety zirytowały się i uraziły nawzajem.
Wynik tego nieporozumienia sprawił, że Meghan czuła się przytłoczona i zasmucona. Harry wspomina, że wrócił do domu po długim dniu i zobaczył ją na podłodze, płaczącą. Opisał przerażenie, które poczuł, widząc ją w takim stanie. Nie wiedział, co się dzieje. Następnego dnia Kate odwiedziła Meghan z kwiatami i kartką z przeprosinami za ten incydent, przyznając, że miał on na Meghan duży wpływ emocjonalny. Po tym zdarzeniu brytyjskie tabloidy twierdziły, że to Meghan doprowadziła Kate do płaczu, co jeszcze bardziej zwiększyło publiczne zainteresowanie ich relacją. Mimo to Harry musiał wyjaśnić sytuację, mówiąc, że było odwrotnie, ale że to była prywatna sprawa, która powinna była pozostać tajemnicą. Jednak z winy Camilla wszystko wyszło na jaw. To był jeden z problemów, ale nawet poza tym, oni po prostu są bardzo różnymi ludźmi. Pogarda Camilla. Różnice zdań na temat obowiązków i odpowiedzialności królewskich często napięły relacje między księciem William a królową Camilla. William wydaje się uważać, że Camilla nie szanuje w pełni tradycyjnych oczekiwań związanych z jego pozycją jako dziedzica tronu. Być może to postrzeganie wynika z odmiennych opinii na temat sposobu wypełniania obowiązków królewskich. Pomimo tych przesłych napięć, ostatnie wyzwania, takie jak problemy zdrowotne króla Karola, zbliżyły William i Camillę do siebie. Stawienie czoła tym trudnościom razem doprowadziło ich do bardziej współpracującej relacji. Camilla przyjęła rolę kontrolowania William, gdy ten wykazuje brak szacunku wobec Karola. Raporty wskazują, że Camilla nie waha się dzielić swoimi obserwacjami na temat słabości William i Harry'ego z królem Karolem. Takie postępowanie może wywoływać napięcia, ponieważ William może to postrzegać jako próbę podważania jego autorytetu w rodzinnej hierarchii. Pojawiły się zarzuty, że Camilla miała wyciekać historie do mediów o innych członkach rodziny królewskiej, w tym o Williamie i Kate. Te działania mogą być postrzegane jako próby manipulowania opinią publiczną kosztem lojalności rodzinnej, co tylko zwiększa napięcia. William nie znosi tego, co robi Camilla, a wielu myślało, że to było związane z zniknięciem Kate w ciągu 2024 roku. Po jej ostatnim publicznym wystąpieniu na Boże Narodzenie 2023 roku, kiedy uczestniczyła w nabożeństwie z rodziną królewską, Kate praktycznie zniknęła z widoku publicznego. Wcześniej była aktywnie zaangażowana w wiele królewskich obowiązków. W 17 stycznia 2024 roku Pałac Kensington ogłosił, że Kate przeszła planowaną operację jamy brzusznej. Chociaż pałac nie podał szczegółowych informacji, poinformowano, że jej rekonwalescencja utrzyma ją z dala od widoku publicznego aż do Wielkanocy, przypadającej na 31 marca.
Brak informacji na temat jej zdrowia doprowadził do niekontrolowanych spekulacji w mediach społecznościowych. Użytkownicy zaczęli tworzyć różne teorie na temat jej pobytu i stanu zdrowia, z interpretacjami od łagodnych po znacznie bardziej niepokojące. Sytuacja zaostrzyła się, gdy książę William odwołał swoje planowane uczestnictwo w nabożeństwie żałobnym pod koniec lutego, podając powody osobiste, co jeszcze bardziej poplotki o zdrowiu Kate i dynamice rodzinnej. W 4 marca 2024 roku paparazzi uchwycili Kate w samochodzie z matką, co było jej pierwszym pojawieniem się od Bożego Narodzenia. Jednak brytyjskie media zdecydowały się nie publikować tych zdjęć ze względu na prywatność. Kontrowersja wzrosła, gdy Pałac Kensington opublikował zdjęcie rodziny z okazji Dnia Matki w 10 marca, tylko po to, aby później okazało się, że zdjęcie zostało edytowane w programie Photoshop. Najważniejsze agencje informacyjne usunęły to zdjęcie, co wywołało jeszcze większe zamieszanie i spekulacje na temat stanu zdrowia Kate. W odpowiedzi na rosnące obawy Pałac Kensington potwierdził, że Kate zmaga się z rakiem, ale że dzięki wczesnemu wykryciu jej stan zdrowia poprawia się i zapewnił, że istotne aktualizacje będą przekazywane w miarę potrzeb. Podkreślili też swoje pragnienie prywatności w tym trudnym okresie. Kontrowersje wywołała medialne szaleństwo, a niektóre media zaczęły kwestionować przejrzystość rodziny królewskiej, domagając się bardziej klarownej komunikacji na temat zdrowia Kate. Zwłaszcza że dotychczas to wszyscy inni, a nie Kate, mówili o tym, co się dzieje. Wielu nawet zaczęło podejrzewać, że Camilla mogła usunąć Kate z rodziny, teraz gdy posiada władzę. Ale to nie mogło trwać wiecznie. Po miesiącach nieobecności i spekulacji, Kate pojawiła się publicznie po raz pierwszy od diagnozy w 15 czerwca 2024 roku, podczas ceremonii Trooping the Colour. Przyznała, że jej zdrowie się poprawia, jednak nie wyzdrowiała jeszcze w pełni. Wyglądała dobrze, ale było oczywiste, że dzieje się coś poważnego za kulisami. Nie byłoby zaskoczeniem, gdyby Camilla pracowała powoli nad odsunięciem wszystkich członków rodziny królewskiej. Wyglądało na to, że miała ich wszystkich na swojej liście. Wstępne doniesienia wskazują, że Camilla miała trudny początek z Kate, biorąc pod uwagę, że nie pochodziła ona z tej samej arystokratycznej linii. To uczucie podzielał autor tematyki królewskiej, Christopher Anderson, który zauważył, że Camilla często czuła się onieśmielona w obecności William, wyrażając dyskomfort podczas ich spotkań. Znaczny wpływ Camilla na króla Karola jest dobrze udokumentowany. Raporty sugerują, że odgrywa ona kluczową rolę w doradzaniu mu w sprawach królewskich, co czasem prowadzi do tarć z William, który czuje się pomijany w procesach decyzyjnych. Wizerunek publiczny Camilla nadal budzi kontrowersje z powodu jej przeszłości, a jej zachowanie na co dzień nie poprawia tej sytuacji.
W styczniu 2024 roku wizyta Harry'ego w Wielkiej Brytanii stała się napięta podczas krótkiej rozmowy z królem Karolem, który dochodził do siebie po leczeniu raka. Po zaledwie półgodzinnej rozmowie Camilla nalegała, aby Harry odszedł, wyraźnie niezadowolona z jego nieoczekiwanej wizyty. Informatorzy wskazują, że jej dezaprobata była oczywista, co tylko zwiększyło napięcia w już skomplikowanej relacji. Znaczący wpływ Camilla na Karola jest szeroko znany. Raporty wskazują, że odgrywa ona kluczową rolę w sprawach królewskich, co czasami prowadzi do nieporozumień z Harrym w kwestiach rodzinnych. Ta dynamika sprawiła, że Harry poczuł się coraz bardziej odizolowany od rodziny królewskiej, co już wcześniej wyraził. Jednak z jej perspektywy uważa, że to oni ją tak potraktowali i zamierza zrobić to samo wobec nich. Początkowo ich relacja była pełna napięć. Podobno, kiedy Camilla po raz pierwszy spotkała William, była wyraźnie zdenerwowana i potrzebowała drinka, aby się uspokoić. Z czasem ich relacja się poprawiła, zwłaszcza po ważnych wydarzeniach rodzinnych, takich jak odejście Harry'ego i Meghan od obowiązków królewskich. Jednak niedawne relacje medialne sugerują, że wciąż utrzymują się pewne napięcia. Camilla wyraziła zaniepokojenie temperamentu William, który jakby pogłębił się wraz z upływem lat i presją, z jaką się mierzy w obliczu nieustannych kryzysów zdrowotnych w rodzinie. Gdyby William publicznie zakwestionował rolę Camilla w rodzinie królewskiej, mogłoby to jeszcze bardziej skomplikować ich już delikatną relację. Mogłoby to objawić się w zamkniętej mowie ciała lub niechęci do wspólnych publicznych wystąpień. Jest jednak prawdopodobne, że zachowa on publicznie opanowanie, przestrzegając królewskiego protokołu, który zniechęca do ujawniania osobistych konfliktów. To jedyny sposób, w jaki udało mu się przetrwać pod publicznym nadzorem. W przeciwnym razie media pożarłyby go żywcem. Wsparcie sojuszników, takich jak Kate Middleton, może być kluczowe w łagodzeniu problemów publicznych. Wiadomo, że Kate ułatwiała harmonijne relacje między Camilla a William, pełniąc rolę mediatora w napiętych momentach. Ale biorąc pod uwagę, że Kate ma teraz wiele zmartwień, jest prawdopodobne, że jest zbyt zajęta, aby zajmować się dodatkowymi problemami. Bardzo prawdopodobne jest, że William dostanie to, czego chce, bo bądźmy szczerzy, on jest przyszłym królem, a ona jest tylko królową z przypadku. Eksperci królewscy bacznie obserwują rozwój relacji z królową Camilla. Ta relacja stopniowo się poprawia, zwłaszcza po wydarzeniach rodzinnych, takich jak odejście Harry'ego i Meghan. Anderson skomentował, że William na przestrzeni czasu rozwinął lepsze relacje z Camilla, wskazując na zmianę od początkowego dyskomfortu przy pierwszym spotkaniu do bardziej przyjaznej więzi. Duża część tego postępu przypisywana jest pomocy Kate w łagodzeniu sytuacji. Mimo że relacja się poprawiła, niektórzy specjaliści spekulują, że rola Camilla może zostać zredukowana na rzecz innych członków rodziny, zwłaszcza Kate.
Jako że Kate jest często postrzegana jako bliższa postać, trwają dyskusje nad ukierunkowaniem monarchii na nią dla bardziej nowoczesnego wizerunku. Ponadto jest po prostu bardziej sympatyczna jako osoba niż niszczycielka rodzin na tronie. Tak więc, jeśli się nad tym zastanowić, to ma to sens. Chociaż Camilla sumiennie wywiązuje się ze swoich królewskich obowiązków, często wykonując więcej zobowiązań niż Kate, jej wizerunek publiczny nadal jest skomplikowany. Niektórzy obserwatorzy królewscy wierzą, że może mieć trudności z całkowitym oderwaniem się od swojej historii z Karolem i Dianą, co może prowadzić do próśb o ponowną ocenę jej roli w obowiązkach królewskich. I ona wie, co się dzieje. Chce w jakiś sposób utrzymać dobre stosunki między nimi, ale to nie wydaje się być rozwiązaniem na dłuższą metę. Na pierwszy rzut oka mogłoby się wydawać, że wszystko jest w porządku, ale w rodzinie królewskiej nie działa to w ten sposób. Trzymają urazy, a William ma wiele do stracenia. Jednak mimo to, czy naprawdę mógłby sprawić, by została pozbawiona tej roli? Pomysł, że książę William mógłby jednostronnie usunąć królową Camillę z jej roli małżonki królewskiej, jest skomplikowany przez protokoły i struktury, które regulują władzę królewską. Monarchia działa w ramach konstytucyjnych, w których uprawnienia członków rodziny królewskiej, w tym księcia Walii, są głównie ceremonialne i podlegają nadzorowi panującego monarchy, w tym przypadku króla Karola. Jakakolwiek znacząca zmiana w statusie Camilli wymagałaby zgody Karola, a także konsensusu innych kluczowych postaci w rodzinie królewskiej. Historycznie zmiany w tytułach i rolach królewskich nie są podejmowane lekkomyślnie. Często odzwierciedlają szersze porozumienie między członkami rodziny, doradcami, a w niektórych przypadkach również opinią publiczną. Dlatego, choć William może mieć znaczący wpływ jako przyszły król, jego zdolność do działania niezależnie w kwestii pozycji Camilli byłaby poważnie ograniczona. Bez względu na to, jak mroczna może być jego przeszłość z Karolem, opinia publiczna jest równie krytyczna, gdy chodzi o rozważenie konsekwencji jakiejkolwiek akcji przeciwko Camilli. Na przestrzeni lat Camilla ciężko pracowała nad poprawą swojego wizerunku i integracją z życiem królewskim, zyskując stopniowo akceptację zarówno rodziny, jak i brytyjskiego społeczeństwa. Próba Williamsa, by zredukować jej rolę, prawdopodobnie wywołałaby ogromną negatywną reakcję ze strony opinii publicznej, nawet wśród tych, którzy nie byli jej największymi zwolennikami. Postrzeganie przez opinię publiczną ma tutaj kluczowe znaczenie. Monarchia w dużej mierze opiera się na dobrej woli ludzi. Jeśli William podjąłby działania, które byłyby postrzegane jako osłabienie pozycji Camilli, mogłoby to nie tylko zaszkodzić jego reputacji, ale również wpłynąć na wizerunek monarchii jako całości. Tego rodzaju krok mógłby wywołać sympatię dla Camilli, biorąc pod uwagę jej przeszłe trudności i wyzwania, z którymi musiała się zmagać, by zintegrować się z rodziną królewską. Ale, odkładając na bok kwestie emocjonalne, jest tu znacznie więcej do stracenia.
Mogłoby to wstrząsnąć całą monarchią. Usunięcie Camilli z jej roli mogłoby być katastrofalne dla stabilności monarchii. W ostatnich latach byliśmy świadkami wielkich zmian związanych z rezygnacją księcia Harry'ego i Meghan Markle z pełnienia obowiązków królewskich oraz ciągłych debat na temat aktualności monarchii w nowoczesnym społeczeństwie. Pozbawienie takiej postaci jak Camilla, która stała się fundamentalną częścią obowiązków królewskich, mogłoby pogłębić istniejące podziały i stworzyć jeszcze większe pęknięcia w obrębie rodziny. Historycznie stabilność monarchii była kluczowa dla jej przetrwania. Rodzina królewska już wcześniej zmagała się z wyzwaniami, a każda kryzys testował jej odporność. Akcja przeciwko Camilli mogłaby być interpretowana jako brak jedności, co wywołałoby spekulacje o kolejnych konfliktach w rodzinie oraz postawiłoby pod znakiem zapytania przyszłość monarchii. Czy miałyby oni przyszłość? Zmniejszenie wsparcia dla William, który często postrzegany jest jako siła modernizacyjna w rodzinie królewskiej, mogłoby wpłynąć na jego reputację. Choć William i Kate Middleton cieszą się dobrą opinią, działania przeciwko Camilli mogłyby wyobcować segmenty społeczeństwa, które sympatyzują z nią i postrzegają ją w pozytywnym świetle. W kontekście coraz bardziej sceptycznego społeczeństwa, postrzeganie przez opinię publiczną rodziny królewskiej stało się ważniejsze niż kiedykolwiek. Jakiekolwiek oznaki wewnętrznej niezgody mogłyby prowadzić do nowych apelów o reformy lub nawet całkowitą abolicję monarchii. Biorąc pod uwagę, że brytyjskie społeczeństwo wykazało gotowość do akceptowania zmian, ważne jest, by William ocenił, jak jego działania mogą zostać zinterpretowane. Jeśli Camilla zostałaby usunięta lub jej rola znacznie ograniczona, prawdopodobnie doprowadziłoby to do przekształcenia ról i obowiązków królewskich. William i Kate mogliby przejąć bardziej centralną rolę. Choć mogłoby to wzmocnić ich pozycję jako przyszłych liderów monarchii, wymagałoby to także starannego zarządzania, aby nie wyalienować tych, którzy przez lata wspierali Camillę. Przejście odpowiedzialności może wiązać się z wyzwaniami i szansami. William i Kate będą musieli zadbać o to, by zachować swoje charyzmatyczne osobowości, równocześnie oddając szacunek dla dziedzictwa monarchii. Przyszłość rodziny królewskiej coraz bardziej będzie zależała od zdolności do nawigowania w tych dynamikach i utrzymywania zaangażowania opinii publicznej. Długoterminowa trwałość monarchii może zależeć od jej zdolności do utrzymania jedności w obliczu zmieniających się relacji interpersonalnych. Pofragmentowana rodzina królewska ryzykuje utratę wsparcia i szacunku społeczeństwa, zwłaszcza w miarę jak oczekiwania społeczne ewoluują. W świecie, w którym przejrzystość i odpowiedzialność stają się coraz ważniejsze, rodzina królewska musi prezentować zjednoczoną front. Wybory William, zwłaszcza w odniesieniu do Camilli, ustanowią precedens, jak monarchia będzie radzić sobie z wewnętrznymi konfliktami w przyszłości. Promując jedność i współpracę, rodzina królewska może dążyć do wzmocnienia swojej znaczenia i zapewnienia jej dalszej egzystencji w nowoczesnym kontekście.
Delikatna równowaga między władzą, postrzeganiem publicznym a obowiązkami królewskimi musi być zarządzana z dużą ostrożnością, aby uniknąć dalszych wyzwań w przyszłości. Ale wydaje się, że sprawy nie zmierzają w tym kierunku. William pracuje nad tym, by stać się tak ważny dla monarchii, że nikt nie będzie mógł mu się sprzeciwić. A głównym sposobem, by to osiągnąć, jest nawiązanie kontaktu z ludem, tak jak robiła to jego matka. I to jest coś, czego Camilla nigdy nie mogłaby zrobić. Książę William zdobywa nagłówki gazet za swoje zaangażowanie w rozwiązywanie problemu braku mieszkań w Wielkiej Brytanii. Podczas gdy wciąż pełni swoją rolę księcia Walii i przygotowuje się do przyszłego panowania, ogłosił nadchodzącą premierę dokumentu w dwóch częściach zatytułowanego Książę William, czy możemy zakończyć problem braku mieszkań? Wyprodukowany przez Mint House i reżyserowany przez zdobywcę nagrody BAFTA Lel Burleya, dokument obiecuje zgłębić problem bezdomności z perspektywy tych, którzy żyją w tej sytuacji. Nakładając się na pierwszy rok jego programu Homewards, który ma na celu pokazanie, że zakończenie problemu bezdomności nie jest tylko marzeniem, ale osiągalnym celem, dokument skupi się na 6 kluczowych lokalizacjach w całym Zjednoczonym Królestwie. Każde z tych miejsc reprezentuje unikalne wyzwania i możliwości w zakresie zmian. Te obszary to Aberdeen, Bournemouth, Christchurch i Poole, Lambeth w Londynie, Newport w Irlandii Północnej oraz Sheffield w Anglii. W swoich wypowiedziach na temat projektu książę William podkreślił znaczenie swojej roli w walce z brakiem mieszkań. Powiedział: przybywam bez żadnej innej agendy niż pomoc osobom, które desperacko jej potrzebują. Uważam to za część mojej roli. Czego więcej miałbym szukać, jeśli nie po to, by wykorzystać tę pozycję odpowiedzialnie, by wpływać i pomagać ludziom w tym, co mogę. Jego szczera postawa rezonuje z wieloma Brytyjczykami, którzy doceniają jego poświęcenie dla problemów społecznych. Ten dokument nie tylko ma na celu podniesienie świadomości na temat problemu bezdomności, ale także stanowi apel do działania. Dzieląc się historiami osób dotkniętych tym problemem, William ma nadzieję zainspirować współczucie i zmobilizować wsparcie dla innowacyjnych rozwiązań, które mogą rzeczywiście zmienić sytuację. Jego korona miałaby być używana do czynienia dobra i on nie chce, by to zakończyło się na nim. Jego dzieci będą musiały kontynuować tę pracę. William i Kate chcą zaszczepić wartości empatii i odpowiedzialności w trójce swoich dzieci, księciu George'u, księżniczce Charlotte i księciu Louise. Podążając za przykładem Diana, uważają za ważne, by ich dzieci rozumiały trudności, z jakimi boryka się wiele osób i wykorzystywały swoje przywileje, by pomóc innym. Ekspertka w kwestiach rodziny królewskiej, Jenny Vaughan, pochwaliła parę za sposób, w jaki wychowują swoje dzieci. Podkreśliła, że William działa świadomie, pomagając swoim dzieciom zrozumieć rzeczywistość życia poza ich królewską bańką.
Rozmawia z nimi na ważne tematy, jak problem bezdomności, podkreślając, że ich obowiązki królewskie niosą ze sobą odpowiedzialność za innych, wyjaśniła Von. To wychowanie motywuje George'a, Charlotte i Louisa do zastanawiania się, jak mogą zrobić różnicę, gdy dorosną. W przeciwieństwie do ponad 99% świata, te dzieci rodzą się w pozycji, w której naprawdę mogą dokonać tej zmiany, jeśli tylko tego zapragną. Ale żeby wszystko to mogło się zdarzyć, Camilla musi przestać wywierać wpływ na Karola, pozwolić ich dzieciom spędzać czas, który im pozostał, z nim i umożliwić im podniesienie monarchii na poziom, który im przysługuje. Co o tym myślicie? Zostawcie komentarze poniżej. A jeśli podobał Ci się ten film, nie zapomnij dać łapki w górę, subskrybować nasz kanał i obejrzeć film, który pojawi się na ekranie. Do zobaczenia wkrótce.